Natomiast powiem, co jest najważniejsze, jeżeli chodzi o te propozycje, które będą zgłaszane jako poprawki. Pojawiła się interpretacja. Pojawiła się interpretacja, jednocześnie niepokój, że ustawa może zafunkcjonować tak, iż obejmie zbyt wiel- dużą grupę e, czyniącą usługi e, audiowizualne w internecie. W związku z tym postanowiliśmy, iż sama implementacja będzie podzielona na dwa etapy. Ten etap, który jest związany, jest niezbędny, najpilniejszy, dotyczący klasycznej telewizji, także oczywiście wykonywanej cyfrowo, i odrębnie tych wszystkich przedsięwzięć, które są przedsięwzięciami inaczej zbudowanymi technologicznie. Tak, aby nikt z internautów, nikt z y, usługodawców także nie miał najmniejszej, najmniejszego powodu obawy do tego, że ta ustawa naruszy ich prawa czy wolności. Z tego głównie powodu. Jeszcze raz podkreślam, ta ustawa tych wolności nie naruszała, ale ponieważ pojawiły się obawy, chcemy na te obawy zareagować pozytywnie, uwzględnić tą wrażliwość, która jest niezwykle cenna i doprowadzić do sytuacji takiej, aby debata nad tymi propozycjami miała dłuższy wymiar i przesądzała o tych najważniejszych kwestiach dotyczących wolności w internetu, która jest rzeczą świętą.